Siemano, witamy serdecznie na kolejnym odcinku w naszym kanale.
Witamy serdecznie w naszym kanale.
Słuchajcie, z dzika tyrolska, czyli tyrolska z dziczyzny, sto procent dzik. Ja tego dzika jeszcze trochę mam, bo to był prezent, pozdrawiamy Zbyszka, od właśnie Zbyszka. Młody dzik, czyli będzie młoda tyrolska. I tu mam takiego dziczka, żadnego innego mięsa tu nie ma. Musicie mi uwierzyć, że to jest mięso z dzika, bo było zamrożone, ja je odmroziłem. Mam jeszcze kilka porcji zamrożonych, mam tylne nogi. Yy, naprawdę tego mięcha jest...
Już się nie przechwalaj, czego ty tam nie masz.
Nie to, żebym tam się chwalił, ale mam, nie? Więc dwa i sześć kilograma tego dzika tam jest. I ta tyrolska będzie tylko z tego. Tam była y, łopatka, która była łopatką i schodziło na dół, czyli na golonkę, czyli golonka też tam jest, bo...
A widziałeś łopatkę, która nie jest łopatką?
A tak powiedziałem?
Nie, że łopatka, która jest łopatką, która była łopatką.
No tak, ale jest tak, że jak łopatka schodzi na nogę, to potem masz golonkę, tak?
Mhm.
Tak, tak samo jak tylna noga jest szynka i schodzi na golonkę tylną. Jakby się nie znało. Ja tam nie jestem jakaś tam anatomicznie, jeśli chodzi o dzika, czy, czy świnie, czy cokolwiek.
A, myślałam, że nie jesteś poprawny anatomicznie.
Stanę się przekręcę i wiesz. No, nie.
Udowodnij, pokaż.
Słuchajcie, musimy sobie to mięso zapeklować. Będziemy robić tą tyrolską jutro. Będą, będzie przyprawa oczywiście do tyrolskiej, którą zobaczycie jutro. Będą osłonki do tyrolskiej, które też zobaczycie jutro. Peklosól. Tak jest.
Którą zobaczycie dzisiaj.
Dzisiaj szesnaście gramów na kilogram. Mięsa jest dwa przecinek sześć kilograma. Nie ukrywam, że policzyłem to nieco wcześniej. czterdzieści jeden przecinek sześć grama. Tyle, patrz, potrzebujemy. Nieco za dużo. Czekaj. Kurczę. Bez ważenia, bez ważenia. Przesypujemy do tego pojemniczka. Słuchajcie, jakby ktoś szukał pojemnika do peklowania razem z takim, takim przykrywkiem albo sól rozsypałem, ale to peklosól, to opierdzielu nie dostaniesz.
No i znowu dostaniesz pierdziel.
To dostępne są w sklepie Jelux. Różne pojemności takich właśnie pojemniczków. A jednak zamykacie i wszystko jest, jakby to powiedzieć, kot wam nie wejdzie. O, mysz, kot, zależy gdzie się pekluje. Ja na przykład to zanoszę do lodówy i jutro, kurczę, żeby było, nie, to nie jest polędwiczka, to jest kawałeczek szynki, ale polędwiczki to były dosłownie takie od tego dzika, nie? Bo to, ale patrzcie, na przykład boczki ładne, tłuste. Ja już tam chyba coś robiłem z tego, jak dobrze pamiętam, i tam było, a co to było? Przypomnij mi, nie wiesz, za dużo tych filmów po prostu wrzucam.
Kiełbasę z dzika robiłeś.
Co to było z tego dzika? sto procent dzik było napisane. Już nie pamiętam. Możecie popatrzeć, to było nie tak dawno całkiem. Dobra, przemieszamy. Przemieszałem w miarę równo, przyklepujemy, zamykamy. Wody do tego dodawać nie będziemy później przy produkcji tyrolskiej. Teraz to odstawiamy do lodówy, tak jak wspomniałem. I działamy z tą dziką tyrolską jutro. To teraz musimy to sobie pomielić. Spójrzcie, jak pięknie ten zdziczały dzik wygląda. Może z boku pokażę tą czerwień tej dziczyzny. Ja nie będę tego jeszcze mierzał, bo mam czyste pazurki, a muszę wam pokazać jeszcze, że by tyrolska była tyrolską, to tym razem będzie w osłonkach do tyrolskiej. Proszę bardzo. Wspaniałe, cudowne, rewelacyjne. Oczywiście dostępne w sklepie Jelux. Na razie będą takie, a już niebawem będą specjalne osłonki do kiełbasy tyrolskiej, więc cierpliwie czekajcie. Dopóki nie ma tamtych, to będą te. I oczywiście przyprawa do mielonki tyrolskiej. Co jest istotne? Że nie ma glutaminianu sodu. To jest istotne, podkreślam to czerwoną, grubą linią. Mięso z dzika, przyprawa bez glutaminianu sodu. Kurczę, samo zdrowie. No tam troszkę peklosoli. No to troszkę tylko.
Dla zdrowotności.
Dla zdrowotności. Słuchajcie, ja sobie teraz to pomielę. Jak ja będę to mielił? Przyprawę i yy, osłonkę na boczek. I teraz tak. Tak jak widać, jest dużo tych kawałków tłustych. To te tłuste puścimy przez trójeczkę albo czwóreczkę. Nie wiem, co to chyba będzie. To trzy i pół może po, po środku. <laughs> A reszta pójdzie na osiem milimetrów. I to będzie tyle. Żadnej wody do tego nie dodam. Peklowanie suche to jest, bo też nieraz jest, są pytania, jak peklujemy mięso na kiełbasę. Czy było kiedyś, chociaż pierwszym razem, jak dobrze pamiętam. Dobrze pamiętam, osłon... Tak, peklowałem na mokro. Też do tyrolskiej, dawno, dawno temu. Jeszcze YouTube'a chyba nie miałem wtedy kanału. Szkoda tego mojego pitolenia, więc teraz co? Pach, tu.
Weź się za robotę wreszcie, a nie gadasz.
Albo pogadam teraz, jeszcze nie będziesz mi mówił, co mam robić, słuchaj, nie?
Jak to nie?
Sam zadecydowałem w tym momencie, że będę to mielił na to właśnie sitko. Najpierw tłuste, a później yy, chude. O, teraz mogę już wam pokazać tą czerwień. Pokaż. Widać tego dziczka? Tak, pięknie.
Czerwień i czerń.
Tak jest, czerwień i czerń. Lecimy. Popychadełko.
Ósemka się różni nieco od tego drobnego siteczka. Tak, żeby ta struktura była taka nie sama sieczka, tylko żeby było i to, i to. Kończymy za chwilę mielenie. Bierzemy robocika planetarnego i będziemy to mieszać. Oczywiście najpierw przyprawę muszę sobie jeszcze odmierzyć, więc wszystko po kolei. Boże, jaki to jest zapach. dziesięć gramów na jeden kilogram, czyli potrzebujemy gramów dwadzieścia sześć, czyli prawie pół paczuszki. Prawie dlatego, że więcej niż, yy, niż pół paczuszki, bo jest paczuszka pięćdziesiąt gramów, a potrzebujemy dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć, czterdzieści dwa. I jeszcze kaciupkę. Patrz. Ok, dobrze. Robocik gotowy. Przyprawę przesypujemy. Tak, tam poroztegowywać. Wody nie dajemy. Wyłączamy wagę. Zamykamy robocika. I to będzie nam się mieszało, a ja sobie w tym czasie przygotuję trzy osłonki. Yy, po, jeśli jest dwa przecinek sześć kilograma mięsa, czyli ile to będzie? dwadzieścia sześć na trzy? Podzieli mi to. Czekaj, dwadzieścia cztery na osiem z haczykiem, dokładnie chciałem to powiedzieć.
Osiem z haczykiem.
Na dwójeczkę, a ja biorę się za osłonki. Słuchajcie, osiemdziesiąt sześć deko, tyle wyliczyłem.
Tak, jak zawsze.
<laughs>
Nie ma za co.
Piękne osłoneczki, pięknie zawiązałem. I teraz ciasno. To są osłonki termokurczliwe F I siedemdziesiąt trzy, bo nie wiem, czy wam wspomniałem o tym. Ciaśniutko, żeby nie było powietrza, bo one i tak pod wpływem temperatury się jakby to naprężą. I teraz tak, waga i zobaczymy, ile ja tu mam. Uuu, potrzeba jeszcze ponad sto gramów. A mi pomyliłaś jak zwykle.
No jak zwykle, jak coś źle, to ja, a jak dobrze wymyślę, to nie pochwali.
Jak zwykle. Nie. Co ty wymyśliłaś dobrze?
No wiele rzeczy.
No. Zawsze tak było. Od młodych lat. Tak jak teraz zostawiam. Tak.
Wystarczy, no.
Niby przyjeżdżała do mojej siostry, niby tego. Jest Asia, a do mnie przyjeżdżała tak naprawdę.
No chyba sobie jaja robisz.
No tak. Powiedz prawdę moim kochanym widzom.
No nie, no właśnie niestety przyjeżdżałam i tak to się stało.
Jak niestety.
No, że się przyczepił i już tak zostało.
Tak. Słuchaj. Albo nie, już nic nie będę mówił.
Już żal mi było i
No, co ci było?
<laughs> Żal mi się ciebie zrobiło i już tak się dwadzieścia parę lat z tobą męczę.
Zaraz będziesz miała żal. Zaraz będziesz miała żal, mi się wydaje. Słuchajcie, pętelka, bo będziemy to studzić na wisząco. Troszkę siatki jest, siatki. Osłonki jest nieco więcej, ale to jest nieco. Nie da się tego wymierzyć co do milimetra, więc tyle to jest nic. Patrzcie, jak pięknie nabiłem. Mimo wszystko, że słonina była na trzy i pół, to i tak te akcenty są takie dość duże. Słuchajcie, za chwilę woda na gaz, siedemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu stopni przez godzinkę czasu. sześćdziesiąt osiem stopni wewnątrz i parzymy. Następnie studzimy i rano tadam, wielki test. A więc na początek, co uważam, że źle zrobiłem. Po pierwsze, te sznureczki, które zawiązywałem, co było dobrze widać, zrobiłem to i już. I jak sobie tak wisiało, to sobie tak kapało, czyli ta galaretka tam wyciekła. Patrzcie, nawet tutaj jest widać, jak ona tak sobie opadała, to tu już tylko tyle zostało. Ale że w lodówce jest bardzo zimno, to już zaczęło łapać i wszystko nie wykapało, ale te osłonki termokurczliwe, które powinny być napięte jak, jak moje mięśnie, to ten. Yy, takie się porobiły, jak się porobiły. Damy radę i bez tego. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że to mięso, tak jak mówiłem, było zamrożone. I po rozmrożeniu troszkę wody jakby
Puściło.
puściło, a też w wodzie to trochę rozmrażałem, żeby, żeby to nieco przyspieszyć i ta galaretka się właśnie tak jest.
Odwaliłeś.
A że to mięso jest z dzika, nie powinno być tej galaretki aż tyle, uważam. Więc chciałem wam to powiedzieć, przyznaję się, bez czego?
Bicie.
Bez bicia. Zdejmujemy, którą tu teraz walniemy? Chyba tą najmniejszą, co? Tą. Ja przekroję, ja pokażę.
Ojej.
Albo czekaj, tak żeby tak ładnie, nie, tak, jak jest napis tyrolska. O. I kroimy, zobaczymy jak jest w środeczku. Na pewno jeśli chodzi o to parzenie, jest doparzona, bo już było to można zauważyć w dotyku. sto procent dzik. Spójrzcie. A jaki zapach się wydostał, czujesz to? Tyrolska. Pięknie wygląda. O to chodziło. Zapachu nie możecie poczuć, ale ja wam wszystko powiem. Plastereczek sobie ukroję.
Taki cieniutki.
Taki tam.
No pięknie to. Matko z Guadalupy, czekaj, trzeba te osłonki się pozbyć. Już. Ta nie jest jadalna.
O, myślałam, że też byś zjadł.
Tutaj?
No, dziękuję.
Dobrze. Patrz, jaki plajster ładny. Tyrolska z dzika. Tylko z dzika. Albo może jakby go...
Ale ładnie wygląda.
Co?
Wygląda ładnie.
Bardzo ładnie, tylko ta osłonka powinna być napięta. Taka, wiesz, jak nieraz mówisz, jak ten, nie? Do mnie, o napięciu.
A że chciałabym.
Przepyszna. Hmm. To jest to. To jest to. Rewelacja.
Ale ona w ogóle nie wygląda jak z dzika, bo ja się spodziewałam takiego bardziej jakiegoś innego koloru.
Takiego ciemnego?
No.
Dzik to nie jest takie mięso bardzo ciemne, jakbyś miała sarny. Sarna to jest mięso, mm, jelenie, sarna.
Ale w smaku się różni od takiej tradycyjnej.
Nic się nie różni. Znaczy nic się nie różni. Yy, za szybko odpowiedziałem. Różni się takim czym, że
Takim czymś.
może konsystencja mięsa nieco inna. W sensie, tak jak zmieliłem na ósemkę, to przy mieszaniu zaczęło się to rozbijać. Jest bardziej takie mięso, to nie jest kwestia mrożenia, tylko tego, że... O Boże, jak to powiedzieć? Tak jak robiłem kiełbasę z dzika i dałem na dziesiątkę, czyli to jest dość duże oczko, ale przy mieszaniu ona się tak porozbijała, że na końcu wyglądała jak kiełbasa drobnomielona, a dziesięć milimetrów to nie jest drobnomielone. To samo jest tu. Była trzy i pół i osiem. I nie ma tych jakichś tam wielkich kawałków. Bardzo jest taka fajna. Uh-huh. Także jest pięknie. Robi wrażenie. Mhm. Przepyszna. Przepyszna, prosta. Hmm? Hmm. Słuchajcie, zróbcie sobie, jak będziecie mieli możliwość stać się posiadaczami mięsa z dzika, tyrolską z dzika, bo jest naprawdę bajunia. Polecam. Jeśli chodzi o przyprawę do kiełbasy tyrolskiej, bez glutaminianu sodu, osłonki do tyrolskiej i wszystko inne niezbędne do wyrobów domowych, wszystko znajdziecie w sklepie Jelux Polska. Link oczywiście w opisie. Ten link to Kostrzewski dziesięć, pisany drukowanymi, łącznie, zaznaczam, drukowanymi Kochani, <clears throat> nasze social media. Grupa na Facebooku Swojskie Gotowanie i Wędzenie, TikTok Swojskie Gotowanie, Instagram Swojskie Gotowanie. I też ostry nóż jest ważny do krojenia yy, wszystkiego. Tak wygląda tyrolska z dzika, czyli z dzika tyrolska. Polecam, pozdrawiam, cześć.